Drodzy Państwo, zupełnie oficjalnie, na tej całkiem sporej hali, w ten pogodowo totalnie wariacki dzień, bardzo serdecznie Państwa witam na targach Młodej Pary w Krakowie. Życzę Państwu w tej kwestii bardzo, bardzo dużo sukcesów, ale przede wszystkim życzę Państwu sukcesów w organizacji mega, giga cudownego wesela. Wszystko w okrasie dobrych rabatów, fajnych pomysłów, no i przede wszystkim otwartości na Państwa pomysły, tak żeby można było jedno z drugim połączyć. No i żeby zaplanować taki dzień, który będzie tak udany, że go nie będzie później trzeba w życiu powtarzać. Krawaty można rozluźnić, jak ktoś ma, wziąć głębszy oddech. Proszę Państwa, bielizna Twin Lingerie. Zapraszam na pokaz. Proszę Państwa, wiem, że niedawno dzielili tortem. Na innych stoli- stoiskach proponowali zniżki. Na jeszcze innych stoli- stoiskach doradzali, jak ułożyć playlistę na wesele i można było posłuchać, jak grają. Póki jeszcze trwają targi, rzućcie ostatni raz okiem, co Wam się podoba, co Wam się może przydać. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia życzą Wam organizatorzy, sponsorzy. Ja też się chętnie przyłączę.